Od niemal 4 miesięcy trwa zbiórka pieniędzy na leczenie Bartusia Przychodzkiego z Sandomierza. Chłopiec, by mieć szansę na normalne życie, potrzebuje aż 9,5 miliona złotych na leczenie. Do tej pory udało się uzbierać niespełna 1/4 potrzebnej kwoty, a w ostatnich tygodniach tempo zbiórki mocno wyhamowało. Zachęcamy do dokonywania wpłat, organizowania zbiórek i wszelkich innych form niesienia pomocy. Bartuś urodził się 22 października 2020 roku i od samego początku musi się zmagać z ogromnymi problemami. Chłopczyk cierpi na rdzeniowy zanik mięśni, który z każdym tygodniem sieje coraz większe spustoszenie w jego organizmie. Szansą jest terapia genowa, ale do tego potrzeba ogromnych pieniędzy.
To jest nawet nie jest 1/4 jeszcze tego, co trzeba zebrać, także idzie trochę pomału, wiadomo, trochę te obostrzenia zeszły, ludzie troszeczkę dostali swobody, zrobiło się ciepło i troszeczkę zapomnieli o zbiórkach już. No wiadomo, no, każdy chce się też jakoś odbić od tego wszystkiego po tym koronawirusie, ale my walczymy cały czas, nie poddajemy się, naprawdę ludzie się jednoczą na przeróżnych imprezach, są takie różne koncerty, zawody.
Każda forma niesienia pomocy jest na wagę złota. Mogą być to zbiórki przy okazji imprez plenerowych, udział w licytacjach czy też wpłaty internetowe. Coraz więcej osób chce pomagać i przy okazji różnych wydarzeń prowadzi zbiórkę pieniędzy. Mobilizacja jest konieczna, bo upływający czas działa na niekorzyść chłopca.
Czas Bartusia upływa, jego szanse na normalne życie są coraz mniejsze, ale mamy nadzieję, że dzięki 9 milionom serc, których potrzebujemy, na pewno nam się to uda. Nie tracimy nadziei. Akcja się rozrasta, przyłączają się do nas różne miasta. Jest to naprawdę ważne, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o chorobie naszego syna i dało nam szansę na normalny rozwój jego jako dziecka.
Zachęcamy wszystkich, którzy mogą pomóc, by zaangażowali się w akcję. Na portalu Się Pomaga cały czas prowadzona jest zbiórka pieniędzy na leczenie Bartusia. Kwota niezbędna, by dać chłopcu szansę na wyleczenie, jest ogromna i niestety dla zwykłego człowieka w żaden sposób nieosiągalna.
Chcemy zachęcić resztę miast też do przyłączenia się, zachęcić Stalową Wolę, Nisko, Rzeszów, Tarnobrzeg, Ostrowiec, Kielce, wszystkie miasta tu dookoła, żeby się przyłączyły do naszej akcji i wspierały naszego syna w tej trudnej walce, bo to jest naprawdę trudna walka i droga jeszcze jest przed nami długa i kręta. Bo bez ludzi to jest niemożliwe zebrać taką kwotę.